Czcigodny księże biskupie, bracia w Chrystusowym kapłaństwie, drodzy bracia i siostry. Chciałbym rozpocząć nietypowym cytatem z książki, która osobiście jest mi bardzo bliska, a nosi tytuł Dolina Muminków w listopadzie. Paszczak obudził się powoli i gdy tylko siedział, gdy tylko stwierdził, że jest sobą, zapragnął być kimś innym, kimś, kogo nie zna. Czuł się jeszcze bardziej zmęczony niż wtedy, kiedy kładł się spać. A tu tymczasem nastał już nowy dzień, który będzie trwał aż do wieczora. A potem przyjdzie następny i jeszcze następny i ten znów będzie taki sam, jak wszystkie dni w życiu paszczaka. Schował się więc pod kołdrę i zagrzebał nos w poduszkę. Potem przesunął się brzuchem na brzeg łóżka, gdzie było chłodne prześcieradło, a potem rozłożył się na całym łóżku, wyciągając ręce i nogi, i wciąż czekał na przyjemny sen, który nie nadchodził. Wreszcie zwinął się w kłębek i zrobił się malutki, ale i to nie pomogło. Starał się być paszczakiem, którego wszyscy lubią, i starał się być paszczakiem, którego nikt nie lubi. Lecz co z tego, kiedy i tak ciągle był tylko paszczakiem, który wszystko robi jak może najlepiej, ale nic mu naprawdę dobrze nie wychodzi. W końcu wstał i wciągnął spodnie. Nie lubił ani ubierać się, ani rozbierać, bo wtedy miał wrażenie, że dni mijają i nic godnego uwagi się nie dzieje. A przecież wciąż coś organizował i urządzał. Ciągle czymś dyrygował, od rana do wieczora. Wszędzie dookoła wszyscy wiedli niedbałe, bezcelowe życie. Gdziekolwiek spojrzeć, wszędzie było coś do ustawiania we właściwy sposób. I paszczak wychodził z siebie, żeby uprzytomnić innym, jak powinni żyć. Gdy pierwszy raz przeczytałem ten tekst, przyznam szczerze, pomyślałem, to o mnie. Kiedy tym tekstem podzieliłem się z moimi przyjaciółmi, większość z nich stwierdziło, to o mnie. Sądzę, że wysłuchając tego tekstu w wielu momentach też mogliście pomyśleć, to o mnie.
To o mnie, bo ja potrafię być takim paszczakiem, który budzi się codziennie rano i tak naprawdę nie wie po co. I zadaje sobie pytanie, co robić, w którą stronę iść, jak się zachować. I może wielu z nas chciałoby, tak jak ten paszczak, uciąć sobie jeszcze kolejną drzemkę i kolejną, i kolejną, żeby nie wstawać, żeby nie podejmować tych obowiązków, które życie przed nami stawia. I w tej drzemce jest pewne niebezpieczeństwo. W tej drzemce możemy wejść w aleję marzeń i po prostu żyć obok swojego życia marzeniami. Że gdyby było tak, a nie inaczej, to na pewno byłbym lepszym człowiekiem, bardziej świętym, lepiej realizowałbym zobowiązania domowego kościoła. Ale w tej drzemce oprócz alei marzeń może być inne niebezpieczeństwo, czyli ścieżka wspomnień i życie cały czas przeszłością, że kiedyś to było, kiedyś wszystko mi się udawało, byłem młody, młoda, cały świat był przede mną. I w taki sposób i z alei marzeń, i ze ścieżki wspomnień możemy zejść na drogę bez sensu i zwątpienia. Ale po co? Po co wchodzić na tę drogę, skoro możemy zachwycić się tym, co daje nam Pan Bóg? Dziś w pierwszym czytaniu słyszeliśmy opis stworzenia człowieka. Te słowa, które Pan Bóg powiedział do człowieka i to, co się stało siódmego dnia. Tekst polski mówi, że Pan Bóg siódmego dnia odpoczął. To słowo hebrajskie, które jest tam użyte, możemy również przetłumaczyć trochę inaczej. Możemy je przetłumaczyć jako zachwycił się. Co to znaczy? To znaczy, że Pan Bóg siódmego dnia po całym dziele stworzenia zachwycił się pięknem. Kogo? Nas, ludzi. I możemy całe życie, jak ten paszczak, martwić się i smucić. A możemy za przykładem naszego Stwórcy zachwycić się nad pięknem człowieka. Zachwycić się po to, aby podjąć te zadania, które są przed nami, aby podjąć wyzwania, które życie i Pan Bóg stawia przed nami.
I dziś Kościół stawia nam przed oczy świętego Józefa. To, co ksiądz Kamil już dzisiaj kilkukrotnie powiedział. Idźcie do Józefa. Gdy czytałem list Ojca Świętego Papieża Franciszka o świętym Józefie, bardzo mocno uderzyła mnie jedna rzecz. Chciałbym się z wami tym fragmentem podzielić. Szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. Nigdy w tym człowieku nie dostrzegamy frustracji, a jedynie zaufanie. Jego uporczywe milczenie nie rozważa narzekań, ale zawsze konkretne gesty zaufania. Pierwsze zdanie. Szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. Nie ofiara, a dar. Jak często wiele rzeczy w naszym życiu, w naszych domach, w naszym kapłaństwie podejmujemy z taką myślą ofiary. Ja muszę to zrobić. Może ja nieraz się czuję jako ofiara pewnego systemu, bo mąż idzie do pracy, muszę mu wyprasować koszulę, bo żona i dzieci chcą jakieś tam inne zajęcia, muszę zarobić więcej pieniędzy. Ja w tym wszystkim czuję się ofiarą i składam tą ofiarę, ale w tym tak naprawdę mnie nie ma. I papież Franciszek mówi, że wyjątkowe w Józefie było to, że on nie zrobił z siebie ofiary, ale złożył z siebie dar i przeżywał już wszystko kompletnie inaczej. Drogi bracie, droga siostro, dzisiaj ta pielgrzymka może jest po to, abyśmy na wzór świętego Józefa złożyli z siebie dar. Dar Bogu, który nas stworzył. Abyśmy złożyli z siebie dar drugiemu człowiekowi. Abyśmy złożyli z siebie dar sobie samemu. Dar z siebie. To nowość, którą niesie Ewangelia. Tego, czego w sposób doskonały uczy nas Jezus Chrystus. Dlaczego? Bo On to widział u Józefa. To Józef go nauczył. Jezus składa z siebie bezinteresowny dar. Dla ciebie i dla mnie. Potrzeba, abyśmy nasze powołanie do świętości, powołanie do człowieczeństwa, do kapłaństwa, do małżeństwa przeżywali w tej logice, w logice daru. Ja siebie daję jako najwspanialszy dar, ale też ten dar potrafię przyjąć. Dlaczego to jest tak ważne? Bo ten dar będzie przemieniał.
W 1940 roku Gestapo zatrzymało na południu Polski, w okolicach Zakopanego, Teresę Mikową, przedwojenną katechetkę, która od 1939 roku działała w podziemiu. Została aresztowana. Została na początku przewieziona do więzienia w Krakowie, gdzie była przesłuchiwana. Potem przewieziono ją do więzienia w Zakopanem. To było jedno z najcięższych więzień w tamtych okolicach. Najtrudniejszą torturą, jaką ona miała, to było to, że jej były uczeń, którego przygotowywała do sakramentu bierzmowania, bił ją po głowie krzyżem, który od niej dostał. Nie złamała się, nikogo nie wydała. Wróciła do Krakowa, była w celi głodowej. Nie jadła już kilka dni. I w końcu ktoś otworzył drzwi i wrzucił kawałek chleba. Głodna, wylękniona, w pierwszym odruchu ten chleb złapała, ale zaraz pomyślała, a co jeśli on jest czymś nasączony, żeby mnie po prostu złamać, żebym kogoś wydała. I nie jadła. Za chwilę otworzyły się drugi raz te drzwi i ten sam strażnik powiedział tylko dwa słowa. Szczęść Boże. Zrozumiała, że to jest chrześcijanin, że to jest ktoś, kto chce jej pomóc. Wzięła ten chleb i zanim go zaczęła jeść, upadła na kolana i mówi: Panie Jezu, tak dawno nie przyjmowałam Cię w Komunii Świętej. Pozwól, że ten kawałek chleba spożyję jako komunię duchową. I kawałek po kawałku zjadła. 2 dni później trafiła do więziennego szpitala. Do jej łóżka przyszła inna współwięźniarka i mówi jej coś takiego: to ja cię wydałam. Ona mówi: dlaczego? Bo wiedziałam, że ty nikogo nie wydasz. Ale dlaczego mnie? No i ta kobieta opowiada, złapali mojego brata, bili go, prześladowali, powiedzieli, że jeśli ja nikogo nie wydam, to jego zabiją. Dlatego wydałam ciebie, bo wiedziałam, że ty nikogo nie wydasz. Teresa Mikowa zmarła. Jej ciało odbierał jej brat, ksiądz, i to on zapisał to świadectwo o swojej siostrze. I mówi coś więcej. Mówi, żeby esesman, który wydawał ciało jego siostry, powiedział mu coś takiego, żeby w Polsce było więcej takich kobiet, to my nie mielibyśmy czego tutaj szukać.
To kobieta, która również żyła pełnym darem z siebie. Oddała siebie samą Panu Bogu i to zaowocowało wielkim zwycięstwem. Zwycięstwem miłości, szacunku, tego, że nawet w tak trudnych momentach nie pozwoliła się złamać, bo w tym wszystkim nie była sama. Dar z siebie. Do tego uczy nas święty Józef. Do tego zaprasza nas Ewangelia. Będąc dzisiaj w tym sanktuarium, prośmy o to, abyśmy jako ludzie wierzący nigdy nie wątpili, tak jak zrobili to mieszkańcy Nazaretu. Powątpiewali o Jezusie. Często my powątpiewamy o naszych najbliższych, że przez kogo jak przez kogo, ale przez męża czy przez żonę to Pan Bóg raczej nie przemówi, nie? No ja ją za dobrze znam. Za dobrze znam jego słabości i grzechy, jej jakieś tam słabostki. To niemożliwe. A może właśnie w tej drugiej osobie przychodzi nas Pan Bóg. Papież Benedykt jeszcze jako wykładowca powiedział kiedyś takie słowa. To jest przedziwna rzecz, że Pan Bóg przychodzi do człowieka przez drugiego człowieka. Bądźmy ludźmi, którzy ufają Panu Bogu i wierzą, że przychodzi do nas w drugim człowieku po to, abyśmy składali z siebie bezinteresowny dar. Amen.